Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie odnośnie wyzwania księżycowego, który się rozpocznie w piątek 12 o 9 zakończy się 22 też o 9, czyli no niby rzekomo tam mówią, że 10 dni, tak faktycznie to 9, bo do 9, także no to jest bardziej 9 dni niż 10. Zasada jest prosta, albo misje mistrzowskie, albo na wyczerpanie na tę misję, na tego expa i mniej więcej to jest, z tego co pamiętam, mniej więcej 260 tysięcy. Całkiem sporo jak na wbijanie w 9 dni. Nagrodą będzie oczywiście czołg średni chiński 122 TM. Tutaj oczywiście film niby jest niedostępny, ale WG wrzucał film jeszcze raz. Tutaj zacznijmy jeszcze od właśnie parametrów. Maksymalna zasięg sygnału 750 metrów, zasięg widzenia 370 metrów, żywotność 1400, pancerz kadłuba z przodu 120, z boku 80, z tyłu 50, pancerz wieży 280, 140 z boku, 70 z tyłu. Moc silnika 580, moc na tonę 15,5, prędkość obrotu 40 stopni na sekundę, prędkość maksymalna 50 do przodu, cofania 15, średnie uszkodzenie 400 na zwykłym, na goldowym tyle samo, odłamkowym 515, średnia penetracja 233, na goldzie 300, odłamkowym 62, rozrzut 0,33, kąt do opuszczenia minus 8 plus 15, czas przeładowania 17,7 sekundy, amunicji 30 sztuk, czas celowania 2,3, amunicja podstawowa APCR, goldowa hity i to oczywiście odłamkowe, prędkość pocisków na zwykłym 1368, na goldowym 907 i tutaj nie chodzi o czołg, hehehe, na odłamkowym 722. Tutaj właściwie są to, co było wcześniej. Co tutaj warto wspomnieć, penetracja o niewiele mniejsza od Skorpiona G, czyli w sumie tutaj na medzie Na medzie. Bo tutaj Skorpion G ma 248 z tego co pamiętam, także to jest dość nieduży do niszczyciela, a to jest med. Także tutaj jeszcze będzie z prędkością, tutaj już nawet podchodzi właśnie pod meda, znaczy pod ciężkiego już tak ciężkie też mają po 50 km na godzinę, także już trochę WG nie wie, o co chodzi, już nie wie, jak chyba ma czołgi robić, bo przypominam, że tutaj takim czołgiem ciężkim, to tak trochę porównać, czołg ciężki mobilnością średniego, czyli E75TS, czyli tutaj też WG trochę pomieszało im się. I tutaj też mi się pomieszało z działem, bo kurde, na medzie 400, oczywiście to jest okupione przeładowanie, bo 17,5 sekundy, tak? Ale 400 obrażeń, ale tutaj wiadomo, że jest penetracja dość wysoka, ale tutaj porównamy właśnie do Lisa. Oczywiście Lis tutaj ma dość małą penetrację, bo to jest 203. Tutaj warto właśnie wspomnieć, że tutaj 233, Lis ma 203, klasa jest ta sama, tyle że Lis ma obrażeń 320, przeładowania powiedzmy mniej więcej 8 sekund, tak powiedzmy 8-9, a tutaj jest 17,5, a tu jest tylko o 80 średnich więcej. Także ten 122 TM będzie nie dla wszystkich, średnio no właśnie, czy teraz pytanie, czy 80 średnich jest warte okupienia praktycznie ponad dwa razy dłuższym przeładowaniem, moim zdaniem, nie? Jeszcze tutaj warto wspomnieć, że z nagród będzie styl 2D i jeszcze będzie styl 3D, tylko z tego co mi się wydaje, że z tymi stylami 3D to będzie, jak kupisz sobie od razu, to fajnie, to masz, a jak nie, to tak średnio, bo misje będą znikać. Z tego co przynajmniej tak zrozumiałem, to jak się kupi później, to tego się stylu nie zdobędzie, z tego stylu 3D, ale oczywiście będzie można to kupić za golda. Tutaj akurat tutaj na miniaturce jest widoczny ten styl. Taki trochę, kurde, już mi się przynajmniej w tym stylu podoba działo, bo to tak fajnie zrobili, ale tutaj kurde jakieś tam fajerwerki i tak dalej, trochę dziwne. Także no jak komuś jest śpieszno kupić styl 3D, jak komuś nie jest ciężko wydać 250 zł, to bardzo proszę, można sobie kupić styl 3D. Oczywiście Na tego 122 TM. Moim zdaniem troszeczkę przesadzany. I nie wiem, czy WG się pomyliło, bo oni tam, że rok byka, coś tam, coś tam, a z tego, co mi wiadomo, to teraz jest chiński rok krowy, także trochę tak średnio, ale to już mniejsza. Tutaj nie wnikamy, jak WG sobie zrobiło, tak sobie zrobiło. Maratonik, oczywiście wyciąganie kaski, bo przecież operacje świąteczne się skończyły, więc trzeba z czegoś pieniądze od graczy wyciągnąć. Także z mojej strony to tyle. Od piątku trzeba będzie <laughs> chyba przynowlife'ić według niektórych. No cóż, standardowo oczywiście maraton od piątku, 9 dni, tak faktycznie, bo teoretycznie 10, no ale chyba że ktoś kurde po nockach siedzi, no to powiedzmy, że jest w stanie wbić, ale no jeżeli to jest do 9, to jest powiedzmy bardziej 9 dni niż 10. Większość osób oczywiście wbije tam powiedzmy 7, 9 poziom, także pieniążki się będą zgadzać. Ale tutaj też nie ma co ubolewać nad tym, bo to jest pójście troszkę na rękę graczom, bo można sobie czołg kupić za 50 zł, za 25 zł, także i na tym zakończymy. Czołg dla powiedzmy nielicznych za darmo, dla większości za ułamek ceny wartości czołgu premium. Nie to, żeby te ceny czołgów premium normalnie nie były jakieś zawyżone, bo 160 zł za ósemkę to jest dość dużo, ale za ułamek ceny można sobie kupić. I do następnego.